Jednym z trendów w wędkarstwie karpiowym jest pewnego rodzaju minimalizacja. Dzisiaj zabiegani, nie mamy czasu, żeby pakować ten majdan, cały nasz karpiowy na krótkie zasiadki. Stąd też pojawiają się takie rzeczy małe, zgrabne, które pozwalają na szybką zasiadkę. Nasz MAD Compact Stainless Steel to rodpod, którego można zaklasyfikować do tego typu segmentu. Mały, jak sami widzicie, bardzo subtelne, małe opakowanie, a więc zajrzyjcie ze mną do środka. Co tutaj takiego mamy? W środku znajdziecie buzbary, 4 nóżki. Pod jest wykonany w całości z nierdzewki, używany ode mnie, jak przeze mnie akurat już od 3 sezonów, sami widzicie, nie ma jakby żadnych oznak korozji. Szybki montaż, pokażę Wam, jak to wygląda. Najpierw nóżki, kolejna. Dosłownie złożenie go to jest kilka, kilka minut. O, tak. Kolejna nóżka już wkręcona. Tak. I ostatnia. Tak, jest dokręcony. Teraz buzbary. Mamy dwie długości buzbarów, także pamiętajcie o tym, te szersze wkładamy do przodu. W ten oto sposób. Tak. Skręcamy to i ostatni element, ostatni praktycznie ruch. Tu już akurat z uchwytami. Ciach i ciach. I mamy nasz stojak złożony. Tak to wygląda. Pokażę Wam teraz kilka udogodnień. Regulowany busbar, tak? Tutaj, zobaczcie. Z przodu mamy dwie śruby, wystarczy je tylko odkręcić. Regulowana jest nóżka.
Skręca się śrubą kontrującą, także można to troszeczkę sobie tam odnośnie terenu jakieś nierówności ustawić. No i oczywiście poprzeczki, tak? Pozwala to na zastosowanie wędzik krótkich, długich, też kontrowane, jeśli chcemy. Ciekawą rzeczą jest też, o tym chcę Wam powiedzieć i pokazać, niejednokrotnie, często montując sygnalizator, sami wiecie, wychodzi to tak, że jakoś po wkręceniu on nam albo tak zostaje, tak, podkładacie jakieś gumki. Tutaj <laughs> nie ma z tym problemu, jest od spodu właśnie w tym elemencie śruba kontrująca. Ułatwienie, które nieraz doprowadza Was do szewskiej pasji. Jeszcze chciałbym pokazać jedną rzecz na koniec. Macie tu również gwint, który po odkręceniu tych pionowych poprzeczek może służyć jako gwint do podpórki, tak? Czyli możecie to sobie wbić, odkręcając jedną z nóg gdzieś w teren i po prostu skutecznie dalej działać i próbować tego swojego autochtona złowić. Także mały, kompaktowy rodpod, który dosłownie zmieści się w kieszeni. MAD Compact Stainless Steel. Zapraszamy do sklepów.